No witajcie. Dzisiaj znowu kolejny filmik, taki też trochę inny. Miałem nie nagrywać tego filmiku, może nikogo to nie będzie ciekawić. A mówiłem, nagram, może kogoś zaciekawi, co robię teraz w tej chwili. No w tej chwili to sobie robię tapicerkę do tego busa Trafika, co tam spał. Z miesiąc temu wstawiłem filmik, jak spawałem. Jeszcze będzie z nim spawanie, ale jeszcze mam trochę czasu z nim. No i życzenie było takie, żeby zrobić coś z tapicerką, bo zobaczcie. Tak wyglądała jego tapicerka. A teraz wygląda tak. No chyba jest inaczej, nie? Kolor to wiadomo, każdy może sobie wybrać. To muszę ogólnie nowe dociąć w ogóle, bo widzicie, to jest z pleśni powyginane. Z tym było lepiej, bo to już jest zrobione ze sklejki. No to prosta robota, bo kupuje się na aukcji. Kolor wiadomo, do dyspozycji kolorów jest wiele. A tu wiadomo wszystko na zszywki. Teraz pokażę Wam, jak to w busie mniej więcej wygląda. Życzenie też było takie, że nie dajemy oryginalnych kołków plastikowych, żeby można było zawsze to odkręcić, przykręcić, bo kołki się urywają i tak dalej. No to jak to się mówi, na życzenie można tak zrobić. Dobra, idę do busa, pokażę Wam, jak to w busie wygląda fajnie, jak to wszystko się zgrywa. No widzicie, w busie to wygląda tak. Ciemno już jest, też może to być obraz chujowy, ale tak to wygląda na drzwiach tylnych, to są tylne drzwi. I co no, kazano zrobić na śrubki, to zrobiłem na śrubki, na wkręty, to są boczne drzwi. O, zobaczcie. Tu akurat mamy ten ramt, co wchodzi, a no ale tu jeszcze podokręcałem, to są nierdzewki. Blachowkręt w każdej chwili można odkręcić, przykręcić. No ale bardzo fajnie, mnie to się podoba osobiście. Tu przy nadkolach widzicie, o. Tam, z tej strony też będzie tak robione. Tu na dole, no tu wiadomo, bo jeszcze będę dół od tamtej strony spawał. To wam nagram osobny filmik. Dlatego tu na razie nic nie przykręcam. Ale tak to będzie wyglądało. Także widzicie, no jest tu trochę roboty jeszcze przy tym busie. No ale dobra, to wam tak mówię, wrzucę taki filmik. Tak jak mówię, no miałem go nie nagrywać, nie wrzucać, ale mówię, może kogoś zainteresuje. Dobra, to w tym filmiku by było na tyle. To trzymajcie się do następnego, hej.